Burmistrz Piotr Płudowski przyznaje, że nigdy nie spodziewał się, że w biały dzień podczas przejażdżki rowerowej po miejskim parku dostanie w twarz od młodego wandala. Sytuacja miała miejsce niespełna dwa tygodnie temu i skłoniła burmistrza Łukowa do pochylenia się nad problemem bezpieczeństwa w mieście. Czy Łuków to wyjątkowo niebezpieczne miasto? Gdzie najczęściej interweniują policjanci i co konkretnie zamierza zrobić burmistrz, by podnieść poziom bezpieczeństwa? Odpowiedzi na te pytania znajdziecie w artykule Bartosza Szumowskiego W twarz w biały dzień. Miasto Siedlce nie zapłaci w terminie składek Z U S za ponad trzy tysiące swoich pracowników za ostatni kwartał bieżącego roku. Termin płatności zostanie przesunięty na przyszły rok. Podobnie będzie z opłatami za odpady komunalne, przejazdy autobusowe realizowane przez M P K i energię elektryczną. Dlaczego prezydent wykonuje taki ruch? Bo miasto nie ma pieniędzy. Gdyby zapłaciło za to wszystko, to mogłoby się okazać, że zabraknie pieniędzy na wypłaty dla urzędników i nauczycieli. Więcej o dramatycznej sytuacji finansowej Siedlec przeczytacie w artykule Justyny Janusz. Budynek dawnego klasztoru i kolegium księży komunistów w Węgrowie, ostatnio zajmowany przez Urząd Skarbowy, w zamian za działkę pod budowę nowego budynku skarbówki miał trafić do samorządu miejskiego. Tak się jednak nie stało. Reprezentująca Skarb Państwa starosta węgrowska sprzedała niedawno tę nieruchomość sąsiadującej z nią parafii rzymskokatolickiej. Po raz kolejny samorząd i mieszkańcy Węgrowa zostali oszukani, mówi burmistrz Paweł Marchela, nie kryjąc rozgoryczenia. O szczegółach tej sprawy pisze Stanisław Jastrzębski. Zachęcamy do zakupu najnowszego wydania Tygodnika Siedleckiego.